Kupiłam mojemu mężowi prezent i czas go otworzyć. Jest to prezent niespodzianka, który pokrywa dwa zainteresowania mojego męża. Pierwszy to jest jego pasja do piwa Tyskie, a drugi to jest fakt, że codziennie rano jak wstaje, to narzeka, że staje stopą na gołą podłogę i zimno mu w stopy. On nie ma pojęcia, co to może być, wy pewnie też nie macie, także słuchajcie, otwórzmy, zobaczcie, jaki spersonalizowany prezent ode mnie dostał. Otwieramy.
My knife od Kraków.
Czas się dowiedzieć.
O. O kurde, co to mam? Ja pierdolę. I love that.
You like that? This is for you, for your feet to don't get cold ever when you wake up.
Perfect.
It's the only one in the world Tyskie carpet.
Proszę bardzo.
Do you like it?
Bardzo. Wait, now I will lie on this and drink Tyskie.
<laughs> You can lie on it, that's perfect. I love that. I think Mua.
No, I really like this. Kocham cię.
Jeżeli ktoś z Was chciałby zamówić taki spersonalizowany dywan, to nie jest to współpraca, ale chętnie Wam podeślę namiar na osobę, która mi go wykonała, bo po prostu jakość, jak widać, jest super i jestem bardzo zadowolona, także Oto prezent.
Dzięki.